Słuchajcie, w Niemczech mają podnieść najniższą krajową do prawie czternastu euro. E, chyba trzynaście dziewięćdziesiąt ma być od pierwszego stycznia. Później co roku ma być coraz więcej. No i szef już mi obiecał, że od stycznia będę zarabiał sto siedemdziesiąt euro więcej. To jest bardzo dużo, dla mnie to jest bardzo dużo. Niby i euro więcej, chyba euro z czymś, ale to już kwota robi się, wiadomo, znaczy ta wypłata robi się dużo lepsza. Można za te sto sześćdziesiąt euro naprawdę sobie tydzień wyżyć, albo i więcej przy moim, przy moich zakupach. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, czy teraz, jak już będzie tych pieniędzy więcej, ta najniższa będzie wyższa, to czy po prostu ludzie zaczną chodzić do pracy w Niemczech. Ci, którym się nie chce, bo ciągle jest za mało. Do ilu musi wzrosnąć ta najniższa, żeby im się stało, chciało ruszyć do roboty, to nie wiem. Mam nadzieję, że to pomoże. Myślę, że też w takim celu jest to, będzie to tak podnoszone, żeby zachęcić tych nierobów do tej roboty. A jak to będzie, no zobaczymy. Mnie to cieszy, bo ja robię od zawsze tutaj. No i jeszcze dodatkowy taki plusik, to jest coś fajnego. Wiem, że ceny też idą w górę i pewnie to też związane z tym. No ale tak czy inaczej lepiej jak podniosą ceny i podniosą wypłaty, niż podniosą ceny, a wypłaty zostaną te same. Także troszkę więcej, o ile ja jeszcze dotrwam, e, w tej kurierce. No ale pewnie tak, znając mnie, no to, to jeszcze trochę tu posiedzę. Na kampera jeszcze nie uzbierałem. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.